W 1946 roku tu, na tym terenie, przyjeżdża grupa saperów. Teraz mniej więcej to wygląda jak w tamtych czasach. To było wszystko odkryte. Nie było drzew, bo to wszystko, co teraz, to jest wycinane. Te buki, dęby mają 60-70 lat. Przyjeżdżają właśnie na rozminowanie. Tu za moimi plecami znajduje się betoniarnia. I na tej betoniarni znajdują dziesiątki, setki, niektórzy mówią tysiące worków z cementem. Znajdują sprzęt budowlany, znajdują bardzo duże ilości materiału budowlanego. Mało tego, jeden z tych żołnierzy później opowiada, że betoniarka, do której podeszli, przed chwileczką została wyłączona, bo była ciepła i jeszcze materiał, który był w środku, był plastyczny. Czyli w 1946 roku, przed wejściem tutaj właśnie saperów, jeszcze te urządzenia pracowały. I teraz tak, czy to jest historia zmyślona? No można powiedzieć, że wszystkie te historie mogą być zmyślone, bo historie z Walimia, że ludzie wsiadali do lokomotywek i jeździli sobie po tunelach. No dziadek jednego z poszukiwaczy z tego terenu, on do dzisiaj twierdzi właśnie ten wnuczek, że jego dziadek wsiadł do takiej kolejki, jeszcze w kolejce pod kominem palił się ogień. Także dużo fantastycznych opowieści, ale jest bardzo dużo rzeczy opowiadanych są właśnie tu, opowiadanych w sposób taki, że mogą świadczyć o tym, że ktoś widział naprawdę te miejsca. I teraz sytuacja z 47, 9, z 50 opowieści moich sąsiadów. Tych ludzi, którzy właśnie tu przychodzili na grzyby, szczególnie ci, którzy przychodzili, słuchajcie, tu szabrować materiał budowlany. Ja jako łepek, słuchajcie, w latach 70. też, a nie tak daleko, ja tutaj się nie zapuszczałem nigdy z ojcem, gdzieś tam na obrzeżach właśnie za około pierwszego zakładu w sztolniach, Andrzej potwierdź, ciocia widziała, wchodziła.
Tak, tak. Ciocia Marysia z Wałbrzycha.
Dokładnie. I pozdrawiamy ciocię Marysię, bo ciocia Marysia sobie na pewno ogląda jeszcze te programy, także no różnie bywa, ale no, ale ciocia Marysia, no, ale ciocia Marysia pamięta te sztolnie.
No. Prawie setkę ma, prawie setkę ma. I dobry umysł cały czas. No.
I teraz, słuchajcie, masa ludzi z Głuszycy pamięta te szkolnie za szkołą włókienniczą przy pierwszym zakładzie.
Tak.
No i potem szalony koparkowy oczywiście przyjeżdża, wszystko zawala, wszystko jest teraz zaryte. Znowuż, słuchajcie, ktoś tam zamontował licznik wodny. Znowuż woda, tą, którą my kierujemy, żeby samoczynnie sztolnia się odkryła, ktoś specjalnie z premedytacją kieruje w drugą stronę. I teraz może nadchodzi właśnie ten czas, że skończy się takie spór waśni, że ludzie nie będą szli na zasadzie, że czepiemy na tym hajsę, tylko powiemy, co faktycznie wiemy. Że pójdziemy, kiedy się zjednoczymy i pokażemy tę historię. Moje bajania, moje właśnie hybrydy wilkołaki plus technologia, plus materiały, które ktoś zdobywał przez lata, dokumentując je.
To w tym miejscu, w kierunku na przepompownię w 79 roku. Grupa dzieciaków po lato, jagody, grzyby, spotykają człowieka. Facet nosi znoszony stary mundur wojskowy, starą czapkę. Dziad, lump, jak oni go, no znaczy lump wtedy się nie nazywało, ale dziad. Podchodzi do nich. Coś tam do nich bełkocze po niemiecku. No oczywiście dzieciaki krzyk, pisk, zbiegają niżej, niżej są ich rodzice. Mówią, że spotkali właśnie dziada. No starsi znają tę historię, wiedzą, że teren jest niebezpieczny, zabierają dzieciaki, schodzą na dół, idą po prostu na krechę w kierunku ulicy Leśnej. I słuchajcie, ci ludzie zabłądzą, znikają. Nie ma ich. Przychodzi wieczór, rodziny zaczynają tych ludzi szukać. Trzech dorosłych mężczyzn, czwórka dzieci. Nie ma, szukają. Ludzie na ulicy Leśnej powinni jeszcze pamiętać tę historię. Grupują się, organizują, milicja, żołnierze WOP-u, wszyscy idą w tym kierunku. Szukają ich praktycznie całą noc. Nie znajdują tych dzieciaków. Rano oni przychodzą do domu jak gdyby nigdy nic. No i tam wielkie poruszenie na ulicy Leśnej, że są, że się znaleźli, oni idą od strony stawów. Wtedy ten teren zupełnie inaczej wyglądał. Ty jeszcze pamiętasz ten taki amfiteatrzyk, co tam był?
No pewnie.
No i oni właśnie wychodzą od tamtej strony. No i tacy zdziwieni, pytają, co się stało. No przecież żeście zaginęli. Mówi, jak żeśmy zaginęli? Mówi, 40 minut temu żeśmy stamtąd wyszli i dochodzimy. I słuchajcie, trzech dorosłych mężczyzn, czwórka dzieci. W pętlę czasową wpadli? Jak to nazwać? Do dzisiaj, słuchajcie, ta opowieść na ulicy Leśnej jest. Dzisiaj pociśnij ojca, żeby ci właśnie to opowiedział. Na pewno Bodzio pamięta tą opowieść. No i w tym momencie już stykamy się z opowieścią o bocianie. Wypytaj o bociana, żeby ci opowiedział historię o bocianie. Wiem, że ludzie o tym nie chcą rozmawiać, nie chcą o tym mówić. Dlaczego? No na przykład teraz w Wilczym Szańcu, właśnie o tym komandzie dzieci. O tych komandach dzieci. I słuchajcie, temat straszny. Poczytałem na temat tego andro, jak to się nazywa? Andro... No nie mogę, no to jest taki wyraz, którego właśnie tego narkotyku, słuchajcie, wyrabianego, to się okazało, że nie tylko z dzieci, ale ogólnie z ludzi, z przerażonych ludzi podczas wielkiego cierpienia wydziela się właśnie, czy w nadnerczach, czy w szyszynce, słuchajcie, no to jest przerażające.
Kurde, no tyle razy czytałem, no.
I teraz to by naprawdę miało taką spóistość, dlaczego wszędzie były te dzieci. No i relacje właśnie ludzi z całego świata o porywaniu dzieci, o hodowlach dzieci, o wielkich hodowlach dzieci podziemnych. To, co się w Chinach dzieje, słuchajcie, no ja sobie nie zdawałem z tego sprawy, ja sobie drążę ten temat Lebensbornu, a jeżeli faktycznie kluczowym zadaniem Lebensbornu było produkcja tego narkotyku właśnie dla elit. I teraz pytanie, czy aby na pewno dla elit, czy dla właśnie tych słynnych onych? Jak to się nazywa?
Przeczytaj to.
Adrenochrom.
O, andrenochrom.
Adrenochrom.
Adrenochrom, o właśnie.
No.
Że ten lek, słuchajcie, ja też sobie nie zdawałem z tego sprawy, że elity, Hollywood, bankierzy, słuchajcie, elity tego świata zażywają tego narkotyku. No to jest przerażające dla mnie. Ja drążąc właśnie temat Lebensbornu, nie zdawałem sobie z tego sprawy. No zawsze myślałem, że to będzie szkoła janczarów, że te dzieci dla Adolfa są hodowane po to, żeby w pewnym momencie miał świeże mięcho armatnie, że właśnie po to te dzieci były hodowane w pewnej ideologii, żeby potem pójść na front i sobie walczyć w imię Adolfa. A to się okazuje, że te hodowle były tylko i wyłącznie po to, żeby zdobyć ten narkotyk i to jest no, przerażające. I mało tego, to do dzisiaj nie zostało przerwane. Ponoć to na skalę masową jest produkowane, że ponoć w Hollywood to jest normalnie tak ciągnięte jak u nas koka na ulicach, także masakra. I teraz kolejna sprawa. Właśnie powiedziałem o tych podziemiach tego Nowego Jorku i ktoś mi powiedział, że to jest właśnie American Dream, że tysiące ludzi żyją właśnie, tym, którym się nie powiodło, żyją w starych opuszczonych liniach metra i stworzyli tak jakby oddzielną kastę, rasę ludzi, którzy żyją w podziemiach, po prostu pod naszymi stopami. Jest to też dla mnie przerażające. No i kolejna sprawa, przyznanie się Chińczyków do potężnych miast, które istnieją, funkcjonują od lat 50., w których może żyć nawet kilkaset tysięcy ludzi. No to jest, słuchajcie, potwierdzenie tego wszystkiego tu na taką mikroskalę, gdzie ja wam to pokazuję, odzwierciedlenie tego już na skalę taką światową. No to jest dla mnie, słuchajcie, przerażające. Teraz do tego dołączyć właśnie okultyzm, odpowiednią ideologię, do tego dorzucić jeszcze takie zapędy militarne, no i mamy idealny taki koktajl, słuchajcie, który prowadzi do wybuchu ogólnoświatowego i my teraz jesteśmy prawdopodobnie na progu tego. Ten eksperyment, który teraz trwa, w jaki sposób się zakończy, trudno określić. Oby dla nas w sposób pozytywny. Ruszyły teraz te szczepienia, no masa ludzi jest przeciwnych. Ktoś się mnie pyta, czy ja się zaszczepię. Słuchajcie, ja dostałem wszelkie szczepionki, jakie są tylko możliwe. I być może ta moja odporność, którą mam właśnie taką, zawdzięczam właśnie tym szczepionkom, bo słuchajcie, kiedyś jak była akcja szczepień, to nikt po prostu z tym nie walczył. Przyjeżdżała po prostu piguła do szkoły, my żeśmy się ustawiali, słuchajcie, w kolejce i niejednokrotnie tą samą igłą, ciach, ciach i heja. A jak ktoś był oporny, to proca i z procy za gnojem, kurwa, z tej strzykawki się strzelało. No ale słuchajcie, takie były czasy. Nikt z tym, słuchajcie, nie walczył. Ospa, potem ta żółtaczka, gruźlica, wszystkie inne choroby, które dziesiątkowały Europę, dzięki szczepionkom zostały właśnie zahamowane. Nie wiem, czym jest ta szczepionka. Ponoć nad tą szczepionką pracuje się już od 15 lat. To nie jest praca teraz od stycznia, lutego tego roku, tylko nad tą koronkową szczepionką od 15 lat pracowano. Teraz ją ponoć dopracowano. Nie wiem, nie jestem w stanie wam odpowiedzieć. Czy przyjdzie czas, jak trzeba będzie się szczepić? Nie mam zielonego pojęcia. Na razie jestem zdrowy, wszystko dopisuję, także nie wiem, nie potrafię, szczerze wam mówię, nie potrafię odpowiedzieć. Nie wiem, czy was zachęcać, czy zachęcać do szczepionek starego typu. Tak.
Mój syn jest zaszczepiony, moja cała rodzina. My żeśmy po prostu zostali zaszczepieni, bo każdy miał, każde dziecko dostawało książeczkę, taką szczepień i po prostu były szczepienia i się po prostu szło i nikt z tym nie dyskutował.
Książeczkę.
Także w dzisiejszych czasach, słuchajcie, znawców, sami wiecie, jest dziesiątki tysięcy na temat właśnie tego wirusa. Ja się nie wypowiadam, bo nie mam o tym zielonego pojęcia. Technologia, słuchajcie, przede wszystkim medycyna, nanotechnologia przerosła mnie. Ja o tym po prostu nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, czym jest ten wirus, są przypadki śmierci, no ja osobiście się nie zetknąłem. Mimo że już tyle czasu, słuchajcie, minęło, nie zetknąłem się z żadną ofiarą tego koronawirusa. Owszem, ktoś tam chorował, szedł na zwolnienie i się pytam, jak to przeszedłeś? No jak zwykłą grypę, no mówi, słuchaj, no nie było powikłań. Albo ktoś tam zrobił test, się okazało, że miał bezobjawowo. No ja tu mogę tak nawiązać właśnie do tak zwanej inteligencji bezobjawowej tych wszystkich znawców, którzy wypowiadają się na temat właśnie koronawirusa. To jest właśnie taka bezobjawowa inteligencja, bezobjawowe, słuchajcie, to nie boli. Ale ja staram się nie zabierać też głosu w materii, o której nie mam zielonego pojęcia. Tyle na temat szczepień chciałem powiedzieć. I wracając właśnie do tego, co tutaj się działo i dzieje się właśnie w podziemiach i na ziemi tego kompleksu. Naprawdę może przyjdzie moment, kiedy to zostanie wyjaśnione. Teraz ja bazuję tylko i wyłącznie, słuchajcie, na słowie mówionym. Jest mało dokumentów, w ogóle nie ma dokumentów, jakieś tam szczątkowe zdjęcia, jakieś tam plotki. Słuchajcie, teraz nawet padłem, słuchajcie, ofiarą czegoś, co sam zasiałem 10 lat temu. I po prostu coś powiedziałem, to ewoluowało, dotarło do mnie i ktoś do mnie mówi, ty, ale mówi, przecież to ty mówiłeś 10 lat temu, nie? No i tak właśnie rodzą się legendy. Ale w każdej legendzie zawsze jest ziarno prawdy.